Większość z nas żyje w przekonaniu, że nasze decyzje finansowe są wynikiem chłodnej kalkulacji i racjonalnych potrzeb. Jednak neurologia i ekonomia behawioralna brutalnie weryfikują ten pogląd, udowadniając, że w zderzeniu z nowoczesnym marketingiem nasz mózg zachowuje się jak niezałatana aplikacja pełna błędów systemowych. W ciągu najbliższych kilku minut przeprowadzimy analizę mechanizmów, które sprawiają, że podczas wyprzedaży twoja kora przedczołowa wyłącza się, oddając sterowanie pierwotnym instynktom, przez co tracisz pieniądze, będąc święcie przekonanym, że właśnie ubiłeś interes życia. Zrozumienie tych 5 błędów poznawczych to jedyny sposób, by odzyskać kontrolę nad własnym portfelem i przestać być marionetką w rękach algorytmów sprzedażowych. Witaj na Eksperymencie Rzeczywistości, czyli kanale, na którym uwielbiam gdybać, analizować różne scenariusze i odpowiadać na różne pytania. Anatomia zjawiska. Szał zakupowy nie jest jedynie metaforą określającą nadmierną konsumpcję, lecz fizjologicznym stanem organizmu przypominającym ten, który towarzyszył naszym przodkom podczas udanego polowania. Z tą różnicą, że dziś zamiast zwierzyny trofeum staje się nowy gadżet lub ubranie. Mechanizm ten opiera się na chwilowym wyłączeniu racjonalnego myślenia na rzecz natychmiastowej gratyfikacji, co sprawia, że w momencie dokonywania transakcji czujemy euforyczne uniesienie maskujące fakt, iż nabywany przedmiot jest nam całkowicie zbędny. Marketingowcy dokładnie zdają sobie z tego sprawę, że wprowadzanie klienta w stan emocjonalnego pobudzenia drastycznie obniża jego wrażliwość cenową. Dlatego sklepy projektowane są tak, by bombardować zmysły bodźcami wizualnymi i dźwiękowymi, uniemożliwiając mózgowi spokojną analizę zysków i strat. Ignorowanie tych mechanizmów prowadzi do zjawiska, które ekonomiści nazywają drenażem portfela poprzez mikropłatności, gdzie setki drobnych, nieprzemyślanych decyzji kumulują się w potężne straty finansowe w skali roku, uniemożliwiając budowanie poduszki finansowej czy realizację większych celów życiowych. Wpadnięcie w spiralę konsumpcyjną ma również wymiar psychologiczny, ponieważ po krótkotrwałym wyrzucie endorfin następuje tak zwany kac zakupowy, czyli poczucie winy i frustracji, które paradoksalnie często próbujemy uleczyć kolejnymi zakupami. Warto zgłębić ten temat, ponieważ statystyki pokazują, że przeciętny konsument wydaje od 40 do nawet 80% więcej pieniędzy w sklepach internetowych właśnie przez uleganie impulsom, a nie przez realne zapotrzebowanie na produkty.
Pierwszym, jednym z najsilniejszych błędów poznawczych jest efekt niedoboru, który sprawia, że rzeczy rzadkie lub trudno dostępne automatycznie wydają nam się bardziej wartościowe, niezależnie od ich rzeczywistej użyteczności. Klasyczny eksperyment przeprowadzony w 1975 roku przez Stevena Warhela udowodnił, że ciastka w niemal pustym słoju były oceniane przez badanych jako smaczniejsze i droższe niż te same ciastka w pełnym naczyniu, co dobitnie pokazuje, jak łatwo oszukać nasze zmysły samą informacją o ograniczonej dostępności. Sklepy internetowe bezlitośnie wykorzystują tę lukę w naszym oprogramowaniu, wyświetlając liczniki czasu do końca promocji lub komunikaty o ostatnich sztukach w magazynie, co uruchamia w nas lęk przed utratą zasobów i zmusza do podjęcia decyzji tu i teraz, bez czasu na zastanowienie. Kolejną pułapką jest efekt zakotwiczenia, polegający na tym, że nasz mózg w procesie szacowania wartości nadmiernie sugeruje się pierwszą informacją, jaką otrzyma, traktując ją jako punkt odniesienia dla wszystkich kolejnych danych. Kiedy widzisz w sklepie przekreśloną cenę 1000 zł obok nowej ceny wynoszącej 800 zł, twój umysł natychmiast uznaje to za okazję, ponieważ zakotwiczył się na kwocie 1000. Całkowicie ignorując fakt, że ten sam produkt u konkurencji może standardowo kosztować 600 zł. Sprzedawcy celowo umieszczają w ofertach absurdalnie drogie produkty tylko po to, by te nieco tańsze, ale wciąż zapewniające wysoką marżę, wydawały się przy nich rozsądnym i ekonomicznym wyborem. Lęk przed pominięciem, znany powszechnie jako FOMO, wykracza daleko poza media społecznościowe i stanowi potężny motor napędowy współczesnego handlu, żerując na naszej głęboko zakorzenionej potrzebie przynależności do grupy i naśladowania jej zachowań. Widząc komunikaty typu 50 osób właśnie ogląda ten produkt lub Jan z Warszawy właśnie dokonał zakupu, wpadamy w panikę, że ominie nas okazja, z której korzystają inni, co w naszej podświadomości jest równoznaczne z byciem wykluczonym ze stada. To zjawisko dowodu społecznego sprawia, że kupujemy rzeczy nie dlatego, że ich potrzebujemy, ale dlatego, że boimy się uczucia żalu, iż inni skorzystali, a my zostaliśmy z niczym, co jest irracjonalne, gdyż większość tych okazji powraca w cyklicznych odstępach czasu. Sposób prezentacji informacji, czyli efekt ramowania, potrafi całkowicie zmienić nasz odbiór tej samej rzeczywistości, co doskonale obrazują badania Kahnemana i Twerskiego nad podejmowaniem decyzji w warunkach ryzyka. Klient chętnie kupi produkt opisany jako w 90% beztłuszczowy, niż ten sam produkt z etykietą zawiera 10% tłuszczu, mimo że matematycznie jest to ta sama informacja, ale podana w innej ramie emocjonalnej.
W kontekście finansowym sklepy wolą komunikować oszczędzasz 50 zł zamiast wydajesz 200 zł, ponieważ rama zysku jest dla naszego mózgu znacznie przyjemniejsza niż rama kosztu, skutecznie odwracając uwagę od faktu, że pieniądze i tak znikają z naszego konta. Współczesne platformy zakupowe są projektowane tak, by maksymalnie skrócić drogę od impulsu do transakcji, tworząc zjawisko dopaminowej pętli prędkości, gdzie sam proces kupowania staje się źródłem przyjemności ważniejszym niż posiadanie przedmiotu. Możliwość zakupu jednym kliknięciem, zapamiętane dane karty kredytowej i natychmiastowe płatności mobilne usuwają tak zwane punkty tarcia, które kiedyś dawały nam czas na refleksję, czy dany wydatek jest w ogóle sensowny. Wpadamy w cykl, w którym oczekiwanie na paczkę generuje więcej ekscytacji niż jej zawartość, a moment rozpakowania jest tylko sygnałem do rozpoczęcia poszukiwań kolejnego bodźca, co jest prostą drogą do uzależnienia behawioralnego. Aby przerwać ten automatyzm, musimy sztucznie wprowadzić z powrotem utrudnienia w procesie zakupowym, stosując prostą, ale niezwykle skuteczną procedurę trzech kliknięć przed finalizacją transakcji. Pierwszym krokiem jest usunięcie zapamiętanych danych karty płatniczej z przeglądarki i aplikacji, co zmusza nas do fizycznego poszukania portfela i ręcznego wpisania cyfr, dając mózgowi bezcenny czas na ostygnięcie. Jeżeli konieczność wstania z kanapy sprawia, że rezygnujesz z zakupu, jest to najlepszy dowód na to, że była to tylko zachcianka wygenerowana przez chwilowy impuls, a nie realna potrzeba życiowa. Dla większych wydatków warto wdrożyć żelazną regułę 24 godzin, która polega na dodaniu produktu do koszyka, ale sfinalizowaniu transakcji dopiero następnego dnia, co w 90% przypadków kończy się rezygnacją z zakupu, gdy emocje opadną. Równocześnie, aby nie popadać w ascezę, która rodzi frustrację, warto ustalić sobie sztywny budżet impulsów, czyli konkretną, niewielką kwotę w miesiącu, którą możemy wydać na absolutnie cokolwiek bez wyrzutów sumienia. Taka kontrolowana swoboda działa jak zawór bezpieczeństwa, pozwalając zaspokoić potrzebę nowości, ale w bezpiecznych granicach, które nie rujnują naszej długoterminowej stabilności finansowej. Ostatnim elementem obrony jest nauka technicznego czytania promocji, co oznacza ignorowanie wielkich czerwonych haseł procentowych i skupienie się wyłącznie na cenie jednostkowej za kilogram lub litr, która jako jedyna pozwala na obiektywne porównanie ofert. Niezbędne jest również korzystanie z historycznych wykresów cen dostępnych w porównywarkach internetowych, które bezlitośnie obnażają taktyki sklepów polegające na sztucznym podnoszeniu cen na kilka dni przed planowaną wielką wyprzedażą. Świadomość, że dzisiejsza niepowtarzalna okazja jest w rzeczywistości ceną standardową z ubiegłego miesiąca, jest najskuteczniejszym antidotum na marketingowy szum informacyjny.
Zrozumienie, że nasz mózg w środowisku sklepowym działa przeciwko nam, nie jest powodem do wstydu, lecz punktem wyjścia do budowania finansowej świadomości i odporności na manipulacje. Stosując kwarantannę zakupową, weryfikując ceny historyczne i utrudniając sobie sam proces płatności, odzyskujemy sprawczość, zamieniając kompulsywne klikanie w świadome wybory. Jeśli ten materiał pomógł Ci zrozumieć mechanizmy rządzące Twoim portfelem, rozważ subskrypcję kanału Eksperyment Rzeczywistości, by nie przegapić kolejnych analiz świata, który nas otacza. A w komentarzu napisz, który z tych błędów poznawczych najczęściej łapie Cię w swoje sidła. Dzięki, cześć!